Mama bardzo chciała zostać na uroczyste rozpoczęcie dnia szkolnego, które tutaj się odbywa poprzez wciąganie flagi i śpiewanie hymnu narodowego. Ale dzieci wyganiają mnie, bo chcą poczuć się, że są w końcu w szkole samodzielne i bez mamy, więc muszę się usunąć właśnie z widoku i idę poza mury szkolne, będę obserwować z daleka. Powiem, że ja chyba jestem bardziej podekscytowana całym tym dniem szkoły niż dzieci. Obserwuję tutaj z daleka, patrzę, co tam się wydarza i takie szczęście w sercu, że po prostu dzieci będą miały znajomych, będą miały nauczycieli, którzy poprowadzą ich tutaj w tajniki zdobywania wiedzy po prostu o kulturze, o zachowaniu, o języku tajskim. Jest ósma dwadzieścia dwa, o ósmej dwadzieścia pięć jest takie uroczyste wciąganie flagi na maszt oraz śpiewanie hymnu tajskiego. Bardzo mnie to interesuje, więc tutaj czekam. Widzę, że Filip rozmawia tam z kolegami, co mnie bardzo cieszy. Chłopaki są tak samo wysocy. Super.
ทรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
Flaga wciągnięta, hymn odśpiewany i tak codziennie. Dzieci są, właściwie rozchodzą się teraz do klas i zaczną swój pierwszy dzień w szkole, a ja wracam do moich obowiązków. No więc e, minął nam poranek, minęło nam popołudnie, czas odebrać dzieci ze szkoły i w zasadzie już nie możemy się doczekać, jak na szpilkach siedzieliśmy w domu.
Pierwszy dzień.
Kółka.
Ej.
Are you excited?
Chodź, kochanie, tak.
Idziemy po dzieci.
Bardzo.
Dzieci jeszcze w szkole.
Mhm.
Siedzimy właśnie przed budynkiem szkoły dzieci. E, Jeszcze do końca lekcji jest, zostało dziewięć minut. A my się już doczekać nie możemy.
Bye. Hello.
Hello! Gi, jak tam po szkole?
Dobrze.
Hello! Dzieci właśnie skończyły szkołę. Na razie klasa, która jesteście klasa?
Um, czwarta.
Czwarta. Czwarta klasa skończyła właśnie lekcję. E, Dzisiaj miały zajęcia W F-u, tak?
Mhm. Daddy, I'm not touching.
For now, I went in like five minutes.
It's a letter.
Oh, it's not broken.
Jak było w szkole?
Dobrze.
Jak było w szkole?
Bardzo fajnie.
A ile jest uczniów w klasie?
Jedenaście.
Są dziewczynki i chłopcy?
Tak.
A mają jakieś fajne imiona?
Dzieci mają fajne imiona.
A powiesz jakieś?
Atai, Harmony, um, Kira.
I są jakieś dzieci z Polski?
Nie. Miałam dzisiaj W F y, i miałam, i miałam klasę po tajsku. I nauczyłam się y, kurczaka po, po tajsku. Czyli jest gaj.
Byłem pierwszy raz w tajskim szkole. Zacząłem lekcję o ósmej i skończyłem o trzeciej. Były dzisiaj lekcje e, angielski, W F, fizyka. Było dzisiaj na lunch kurczak z ryżem.
Okej. A, a czy szkoła tajska jest podobna do polskiej?
Um, nie za bardzo.
A powiedz mi, czy język angielski taki sam jest, jak w Polsce się uczą dzieci?
Uczenie się e, angielski w tajskim szkole to jest jak uczenie się języka polskiego w polskim.
Podobało ci się w tajskiej szkole?
Byłem w tajskiej sz- e, szkole e, pierwszy raz e, w życiu. E, lekcji się e, uczył o um, ósma.
Mhm.
E, skończyłem lekcję o trzeciej. Nauczyłem się tajski e, alfabet.
A powiesz jakąś literę po tajsku?
Um, kokaj.
I co to jest kokaj?
E, trzy w tajski. Tajsku.
Mm.
Jeszcze posm... Posm... Posmpao? Something like that.
A co było na lunch?
Na lunch to było ten uh, egg fried rice. E, był arbuz i jeszcze um, e, owoc smoczy. Jeszcze była taka zupa z um, ziemniaki chyba i e, kurczak.
Ile dzieci jest w twojej klasie?
Mm, e, w naszej klasie jest e, trzynaście dzieci.
A mają jakieś fajne imiona?
Tak. Mają e, fajne im, e, imiona. Na przykład Pad Thai.
Podobało ci się?
Ale bardzo mi podobało.
A to jest taka sama szkoła jak w Polsce, czy inna?
Bardzo inne o, o polski.
Dlaczego?
Bo e, nauczyciele są inne, bo e, wszyscy tam e, mówią po e, angielsku.
A w szkole mówi się po angielsku, polsku czy tajsku?
Um, w szkole mówi się po angielsku, a, a, a na tajskiej lekcji to tajsku.
No i co, pójdziesz jutro z powrotem do szkoły?
Tak. Jutro pójdę do szkoły.
Gracie, podobało ci się w domu bez dzieci? Jak wyglądał twój dzień bez dzieci w domu? Gracie, co robiłaś cały dzień? A, au. Mama. Mama. Good girl. Dada. Dada. Dada.